Jak Tomek powiedział o tym, że Abraham zmagał się z tym, czy tego syna złożyć w ofierze i on przeżywał wielkie cierpienie, tak? No bo teraz wyobraźmy sobie, mamy dziecko, tak? I Bóg do nas mówi, żebyśmy go zabili, tak? Żebyśmy złożyli tego syna w ofierze, więc to był ojciec, który zmagał się pomiędzy posłuszeństwem, a pomiędzy tym, że kocha swoje dziecko i musiał zaufać Bogu. Ale ta historia pokazuje nam też to, jak Bóg, który oddał swojego syna za nas w ofierze, jak jego serce musiało cierpieć jako ojca, które szło na takie katusze, nie? Że jakie to, wyobraźcie sobie swoje cierpienie wewnętrzne, jak Bóg, oddając swojego własnego syna za nas, musiał patrzeć na całe to cierpienie Jezusa Chrystusa i że musiał go opuścić, bo przede wszystkim ta druga śmierć to jest oddzielenie od Boga i Bóg musiał zrzec się swojego syna, tak, w tym momencie, bo kiedy Jezus stał się grzechem, to Bóg musiał go opuścić, bo święte z grzesznym nie może przebywać i więc dla obu ich to było tak ogromne po prostu cierpienie. Więc poprosiłam Tomka, żeby właśnie o tym powiedział, bo on odczuł po prostu to cierpienie tego ojca, jak niósł Izaaka na ofiarę. No i właśnie kontynuując w ogóle temat, czytam sobie Mateusza teraz. No i tak sobie czytam, to jest Mateusza 2, 13, 15. Gdy oni odjechali, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dzieciątka, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka. Z Egiptu wezwałem syna mego. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka. Z Egiptu wezwałem syna mego. I tak mówię, Boże. Ja mówię, dobra, sprawdzę sobie, od jakiego proroka jest to z Egiptu wezwałem mego syna. No i sprawdziłam, jest to Ozeasza 11, 1, 11. Miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem, i syna swego wezwałem z Egiptu. Im więcej ich wzywałem, tym dalej odchodzili ode mnie, a składali ofiary Baalom i bożkom, palili kadzidła. A przecież ja uczyłem chodzić Efraima, na swe ramiona ich brałem. Oni zaś nie rozumieli, że troszczyłem się o nich. Pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem go.
Powrócą do Egiptu i Aszur będzie ich królem, bo się nie chcieli nawrócić. Miecz będzie szalał w ich miastach, wyniszczy ich dzieci, a nawet pożre ich twierdze. Mój lud jest skłonny odpaść ode mnie. Wzywa imienia Bala, lecz on im nie przyjdzie z pomocą. Jakże cię mogłem porzucić, Efraimie? Jak opuścić ciebie, Izraelu? Jakże cię mogę równać z Admą i uczynić podobnym do Seboim? Moje serce na to się wzdryga i rozpalają się moje wnętrzności. Nie chcę, aby wybuchnął płomień mego gniewu i Efraima już więcej nie zniszczę, albowiem Bogiem jestem, nie człowiekiem. Pośrodku ciebie jestem ja święty i nie przychodzę, żeby zatracać. Pójdą śladami Jahwe, który zagrzmi jak ryczący lew. A kiedy zagrzmi, zbiegną się jego synowie z zachodu, jak ptactwo przylecą z Egiptu i z asyryjskiej ziemi, jak gołębie sprawię, że wrócą do swoich siedzib, wyrocznia Jahwe. I to jest właśnie obietnica Boga, że On nigdy z nas nie zrezygnował, bo kiedy nawracamy się, wszyscy ludzie, którzy się nawracają, są duchowym Izraelem. I tu jest obraz Boga, który właśnie pokazuje, jak jego serce cierpiało, kiedy On był przy nas zawsze, tak? Bo kiedy rodzimy się na tym świecie, Bóg jest przy nas. On nigdy nas nie opuścił, ale im bardziej On nas wzywał, tym bardziej my się oddalaliśmy od Niego, składaliśmy ofiary Balom, tak? Bożkom, paliliśmy kadzidła. On cały czas się troszczył o nas. Cały czas czekał na ten dzień, kiedy przyjdziemy do Niego i zostaniemy zbawieni, nie? I to jest właśnie taki obraz tego, że Bóg nigdy nas nie opuścił, pomimo tego, że gniew rozpalał się w Jego sercu. To jest ta obietnica, że On nigdy nas nie porzuci, że po prostu wszyscy, tak jak tu jest powiedziane, a kiedy zagrzmi, zbiegną się jego synowie z zachodu, jak ptactwo przylecą z Egiptu i z asyryjskiej ziemi, jak gołębie, sprawię, że wrócą do swoich siedzib, wyrocznia Jahwe. I to jest ta obietnica Boga. I właśnie ten werset, że z Egiptu wezwałem swojego syna, że te wszystkie historie, nawet w Nowym Przymierzu, nawet to zdanie, z Egiptu wezwałem swojego syna, że Jezus musiał się schronić w tym Egipcie, nie? Że to jest obraz proroczy tego, że wezwał swojego syna, my jesteśmy w synu, tak? My byliśmy w tej mocy złego i tu jest nawet napisane, że Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić i misją szatana jest to, aby zgładzić te osoby, abyśmy zginęli, abyśmy nigdy nie doświadczyli łaski Bożej, abyśmy się nigdy nie nawrócili, nie? Ale dobry Bóg ma zawsze nad nami ręce, pomimo tego, że był właśnie od niemowlaka z nami. Jego miłość po prostu jest ogromna, tak? To jest w ogóle piękne słowo. Miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem i syna swego wezwałem z Egiptu. I potem Oni zaś nie rozumieli, że troszczyłem się o nich. Pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem go. I to są piękne słowa Boga, jak opiekował się każdym z nas, bo tak jak Justyna ostatnio miała słowo prorocze, tak, że byłem przy twoich narodzinach, tak? Byłem podczas tego, jak ktoś cię krzywdził. Bo Bóg był w każdej sytuacji, tylko my tego nigdy nie zauważaliśmy, nigdy nie wzywaliśmy po prostu imienia Jezus, abyśmy zostali po prostu uratowani i to życie tak się po prostu potoczyło. I chciałam tutaj pokazać, jak Bóg nas po prostu kocha i słowo Jeremiasza 31:3. Ukochałem Cię odwieczną miłością. Ukochałem Cię odwieczną miłością, dlatego tak długo okazywałem Ci łaskę. Choćby góry się poruszyły i pagórki się zachwiały, moja miłość od Ciebie nie odstąpi, a przymierze mojego pokoju nie zachwieje się, mówi Pan, który ma litość nad Tobą. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Rzymian 5:8. Bóg zaś okazuje nam swoją miłość przez to, że Chrystus umarł za nas, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I w ogóle to słowo, nawet kiedy widzicie, kiedy się nawet nawracamy, to często chodzimy tymi własnymi ścieżkami i Bóg się o nas troszczy, Bóg chce się nami opiekować, ale my po prostu nie wierzymy Bogu, nie ufamy Mu i często chcemy powrócić do swoich starych dróg. To też to słowo pokazuje. Jana 4, 9, 10. W tym objawiła się miłość Boga do nas, że posłał na świat swojego jednorodzonego Syna, abyśmy żyli dzięki Niemu. Na tym polega miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, lecz On nas umiłował i posłał swego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Jestem bowiem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas umarłych z powodu występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Niech Chrystus zamieszka przez wiarę w waszych sercach, abyście w miłości wkorzenieni i ugruntowani mogli pojąć wraz ze wszystkimi świętymi, czym jest szerokość, długość, wysokość i głębokość, i poznać miłość Chrystusa przewyższającą wszelką wiedzę, tak? Bo kiedy my się nawracamy, nie mamy tego objawienia, nie mamy tego pojęcia miłości Bożej, nie mamy tego objawienia i bardzo ważne jest to, abyśmy właśnie się modlili o to, abyśmy poznali głębokość miłości Bożej do nas, tak? No bo Zobaczcie, co nam Bóg przebaczył, tak? Kiedy Adam i Ewa zerwali owoc poznania z drzewa dobra i zła i ich serce zaczęło wybierać zło. Ludzie stali się okropni, ludzie stali się źli. Ale mimo tego Bóg wiedział, że przyjdzie z ratunkiem, bo od początku Starego Przymierza jest ukryty ratunek w Jezusie Chrystusie dla ludu. I tak bardzo nas Bóg ukochał, gdzie powinien nas nienawidzieć za to, co my robiliśmy, tak? Bo On się gniewał na tych ludzi, nie mógł patrzeć na to całe zło. Dlatego był ten potop między innymi. Dlatego była ta Sodoma i Gomora, tak? Która została zniszczona, ale zawsze tam ujrzał jednego sprawiedliwego i właśnie Jego miłość polega na tym, że On nam wszystko przebaczył i zapragnął z nami spędzić swoją wieczność przed Jego obliczem. Pomimo tego, co czyniliśmy. On po prostu zapragnął być z nami i nam to wszystko po prostu przebaczył. Gdy zaś ukazała się dobroć i miłość do ludzi Zbawiciela, naszego Boga, zbawił nas nie dzięki sprawiedliwym uczynkom, które spełniliśmy, lecz dzięki swojemu miłosierdziu. Lamentacje 3:22. Niewyczerpalna jest łaska Pana, miłosierdzie Jego nie ustaje. Każdego poranku objawia się na nowo. Wielka jest Twoja wierność. Nehemiasza 9:17. Ale Ty jesteś Bogiem przebaczającym, łaskawym i miłosiernym, nieskorym do gniewu i pełnym wielkiej łaskawości. I wiecie, pomimo właśnie tego, tak jak tutaj Bóg mówił, że On wyciągał do tego ludu swoje ręce cały czas, że był przy nich i oni odwracali się od Boga, oni nie chcieli Boga i jak wielu dzisiaj ludzi nie chce Boga, jak wielu dzisiaj ludzi jest poranionych i aż agresją reaguje na głoszone słowo Boga. Ale pomimo tego, że ludzie odwracali się od Boga, pomimo tego, że nie chcieli Boga znać, On i tak postanowił im przebaczyć i to jest właśnie ta miłość. Jego bezwarunkowa miłość. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Jesteśmy po prostu przyjaciółmi dla Jezusa. I teraz wam coś pokażę. Ach, się napiję. Więc kiedy jesteście w swoich komorach modlitewnych, proście Ducha Świętego, aby objawiał wam tą miłość do was, tą szerokość, głębokość. I zobaczcie. Dostałam kwiaty w moje urodziny. I ten kwiat to był trzeci kwiat w tych kwiatkach. No i ja patrzę, mówię, a co ty? Mówię, więdniesz? No i dobra, bo wsadziłam go osobno, dałam mu wodę. No i on jest taki, po prostu ma wodę, ale nie pije, nie?
No właśnie, i kwiat zwiędły jest to obraz serca, które nie pije. I to jest taki symbol, że zobacz, możesz być w Chrystusie, nie? Możesz być w Chrystusie, możesz w Nim być, możesz zostać zbawionym, możesz być wśród ludzi, którzy są nawet zapaleni dla Boga, ale nadal możesz usychać, nadal możesz więdnąć, bo nie pijesz, bo nie przyjmujesz Jego słowa. Nie karmisz się Bogiem. I możesz być w wodzie, a mimo to umierać. I to jest obraz chrześcijanina właśnie, który jest blisko źródła, chodzi do kościoła, słucha kazań, zna słowo, a jednak nie czerpie osobiście z Boga. I kiedy właśnie my się nie karmimy, i to jest, uważam, że to jest właśnie przykład tego, kiedy to słowo, które Bóg nam przekazuje, to ono nie trafia prosto w serce, że ono się nie zakorzenia w tym sercu. Nie przyjmujemy po prostu, mamy zamknięte serce, nasze serce nie jest uniżone, nie poddajemy się Bogu, po prostu nie przychodzimy, nie pijemy. I wtedy usychamy, wtedy więdniemy. I myślę też, że mamy też takie okresy w ogóle w życiu, bo to nie musi się dotyczyć całego życia chrześcijańskiego, ale mamy też takie właśnie okresy, że nagle przestajemy pić, nie wiem, tracimy ufność do Boga, albo do jakiejś dziedziny naszego życia, nie przyjmujemy tego słowa, ono nie gruntuje się w naszym sercu i w tej dziedzinie będziesz usychał, będziesz jak zwiędły po prostu kwiat, bo nie pijesz z Boga. I to jest właśnie, tak jak ostatnio głosiłam, że przynosimy obfity owoc wtedy, kiedy to słowo w nas trwa i taki zwiędły kwiatek jest to słowo właśnie, które nie trwa w tym sercu, nie zostaje. I myślę, że kiedy właśnie przychodzą różne okoliczności do naszego życia, to my nie przywołujemy tego słowa, bo ono w nas nie trwa. My możemy zostać połechtani słowem w danej na przykład opresji, w danej sytuacji, w danych okolicznościach, które do nas przychodzą. I może ktoś nam powiedzieć to słowo, ale jeżeli to słowo właśnie nie ma tego gruntu, żeby ono się zakorzeniło, to będzie tylko chwilowe. Może być ta chwilowa taka uciecha, a potem wracamy znowu do tych kłamstw, które są zakorzenione w naszym sercu. Więc to jest właśnie, o, na przykład przykład z listu Jakuba chyba to jest, gdzie człowiek podchodzi do lustra, widzi swoje oblicze, widzi siebie, odchodzi od lustra i zapomina, jak wyglądał, nie? I to jest właśnie przykład takiego człowieka. I potem ten taki chrześcijanin jest zdołowany, nie ma wiary, nie ma ufności i to nie chodzi o to, że traci swoje zbawienie, tak? No bo jesteśmy zbawieni poprzez wiarę, ale po prostu, żeby nasze życie obfitowało w pokój, miłość i tak dalej, żeby tryskało właśnie tym życiem, to słowo musi być zakorzenione w sercu. My musimy żyć Chrystusem, my musimy pić z Niego codziennie, my musimy przebywać w Jego obecności. Bóg musi nas napełniać, tak?
I właśnie kwiat świeży jest to obraz życia, które pije. I właśnie taki kwiatek, tak jak widzimy, jak on pije wodę, on odżywa, tak, rozkwita, on jest po prostu piękny. On jest, czasami widzimy kwiata, w którym on jest tak rozwinięty, aż widać, że z niego tryska po prostu życie. Że nie jest tylko ledwo zipie, ale jest taki przepełniony takim tryskającym życiem, nie? Są takie kwiaty, że po prostu jak on rozkwita, to aż po prostu samo życie z niego wychodzi, nie? I to życie właśnie nie pochodzi z nas, ale z niego. No i uważam, że Bóg zaprasza nas właśnie, abyśmy byli blisko tej wody. Żebyśmy nie byli blisko, przepraszam, żebyśmy nie byli blisko tej wody, ale żebyśmy się właśnie napili z Boga, nie? Abyśmy przyjęli tą prawdę, abyśmy powrócili do swoich modlitw, abyśmy zaczęli ufać Jezusowi, bo musimy polegać po prostu na tym, co zrobił już Jezus i Mu ufać. Wtedy będziemy po prostu żyć, wtedy będziemy tryskać tym życiem, nie? I wtedy będziemy przynosić to życie pełne owoców w każdej dziedzinie naszego życia, tak? Nie będziemy mogli sobie pozwalać na to, tak jak już mówiłam wcześniej, czy ktoś nam ubliży, czy przyjdą jakieś wątpliwości do naszego życia. Kiedy pijemy z Boga, my będziemy po prostu potrafić się ostać w takim dniu i cały czas przynosić ten obfity owoc. Więc taki przekaz. I jeszcze taka jedna sytuacja. Czekajcie. A, dobra, to już mam tutaj coś zapisane. I wtedy będziemy właśnie jak świeży kwiat, żywy, piękny i pełen życia, kiedy będziemy przychodzić do Boga. No właśnie, i możemy znać w ogóle Boże... Aha, dobra, to już wiem, to jest co innego, przepraszam. <laughs> Ostatnio sobie tak uświadomiłam, że możemy znać Boże zasady, Jego prawidła i nawet wprowadzać w życie, ale bez ufności Bogu nadal będziemy połamani i utrudzeni. Bo nawet jeżeli dana zasada zadziała w naszym życiu, nie wiem, chociażby oddawanie dziesięciny, tak? Ktoś na przykład sobie wprowadzi ten zwyczaj, że on będzie na przykład oddawał 10%, ale nadal będzie się martwił i nawet to prawidło, które on wprowadzi, spełni się to, że Bóg podwoi na przykład w jakiejś tam dziedzinie jego finanse, to on nadal będzie się martwił o finanse, martwił się o to, za co będzie dalej żył, bo on nie będzie miał ufności, on będzie tylko wprowadzał jakieś tam prawidła, a nie będzie polegał na tym, co zrobił Jezus, więc uważam, że nadal będzie właśnie chodzić w takim utrudzeniu. Bo nawet właśnie jeżeli zasada zadziała, nie oznacza, że w naszym sercu będzie pokój. Dlatego właśnie mamy polegać na tym, co zrobił dla nas Jezus, pokładać taką pełnię ufności w Nim, bo On jest dawcą życia i kiedy my na tym staniemy, na tym, że zaczniemy Mu ufać i On będzie nas wyposażał w ten pokój, miłość i radość, to automatycznie właśnie te prawidła czy Jego zasady będziemy przestrzegać.
No bo kiedy serce jest pełne ufności do Boga i wierzymy Bogu, no to będziemy polegać na Jego obietnicach, na Jego słowie, na Jego zasadach. Żebyśmy nie zaczynali właśnie od tej drugiej strony, że będziemy wprowadzać jakieś zasady Boże. To tak samo jak faryzeusze, tak? Oni przestrzegali różnych zasad, a oni mieli pokój serca, oni w ogóle rozpoznali w Bogu Ojca, kiedy oni uprawiali swoje modlitwy, kiedy oni przestrzegali postu, powiedzieli, my dajemy dziesięcinę przecież, tak? Dajemy dziesięciny, modlimy się, przestrzegamy, pościmy, a twoi uczniowie nie poszczą, tak? I czy oni mieli pokój serca? Czy oni rozpoznali w Jezusie Ojca? Czy oni zaufali Bogu? Oni nie mieli tego zaufania, oni tylko przestrzegali zasad. Nie? I obarczali jeszcze tymi zasadami ludzi, a nie mieli bliskości, nie mieli relacji z Bogiem, nie mieli tego zaufania. I uważam, że właśnie z tego zaufania będzie tak, że będziemy chodzili Jego prostymi drogami i wchodzili po prostu przez otwarte drzwi. I taka jeszcze jedna sytuacja, tylko wam powiem, przydarzyła mi się, wyprałam sobie plecak i przeoczyłam długopis w tym plecaku. No i wyjmuję ten plecak, ja patrzę, ten długopis się rozlał i zostawił plamę na całym plecaku. I tak mówię, Boże, co Ty mi chcesz przez to powiedzieć, nie? Przez ten zabrudzony plecak. No i myślę, że Bóg w ogóle chce powiedzieć o tym, że... Dobra. Myślę, że przez to Bóg chce też powiedzieć nam, że to, co jest ukryte w nas i czasami ukrywamy coś świadomie, to prędzej czy później wyjdzie na jaw. Tak jak jest to, że to, co będą mówili na ucho, to będzie głoszone z dachów, tak? Więc jeżeli coś zatajasz na przykład w swoim życiu, coś ukrywasz, to prędzej czy później wyjdzie na jaw i dodatkowo jeszcze pobrudzi ciebie i może pobrudzić gdzieś tam ludzi dookoła. Mogą to być też nieświadome rzeczy, które gdzieś tkwią w nas. Może boimy się przed Bogiem odkryć całkowicie i gdzieś to tłumimy w sobie i przychodzi taki dzień, kiedy to szambo wywala, tak? Niby jest wszystko pięknie, a nagle szambo wybuchnie, no i automatycznie ciebie pobrudzi. Więc Bóg po prostu chce nam powiedzieć, że nic się nie ukryje, kiedy wchodzimy w Jego światło, tak jak byliśmy na uwielbieniu na tej grupie domowej i ja mówiłam, żeby zajrzeć do takich miejsc, gdzie jest pajęczyna. I kiedy tam zapalimy światło w to miejsce, to pająki uciekną, tak? Czyli potrzebujemy po prostu wejść w Bożą obecność, przyjść do Jego światła, żeby On właśnie oświetlił te wszystkie zakamarki naszego serca, żebyśmy pozwolili się po prostu Bogu uzdrowić, uleczyć, żeby właśnie nie było takich sytuacji. Bo tak nawet się mówi, że wyjdzie wszystko w praniu, nie? Jest takie przysłowie ludzkie, wyjdzie wszystko w praniu. No i wyszło, nie? Że nic się po prostu przed Bogiem nie ukryje, że prędzej czy później wyjdzie to na jaw, nie? No, to tyle. Dzięki.